Dzisiaj czytamy Księgę Izajasza, rozdział od 9 do 12 i w rozdziale 9 mamy napisane następujące słowa: bo dziecko nam się narodziło, syn został nam dany, na jego barkach spoczęła władza i nazwano go imieniem Przedziwny Radca, Bóg Mocny, Ojciec na wieki, Książę Pokoju. Być może zastanawiacie się, no stary, co w tym szczególnego? Znam ten tekst, przecież na kartkach bożonarodzeniowych czasami takowy się pojawia i to jest oczywiste, że chodzi tutaj o Jezusa. Teraz, dla pierwotnych odbiorców wcale niekoniecznie było to tak oczywiste, że chodziło o Jezusa, no bo skąd oni mogli wiedzieć w ogóle jeszcze o Jezusie? Mieli nadzieję na Mesjasza, ale tak naprawdę nie bardzo byli w stanie jeszcze skleić sobie to, co dalej. Dla nas pewne rzeczy są oczywiste, dlatego że patrzymy tak naprawdę na historię z perspektywy tysięcy lat jeszcze po samym Jezusie. Niemniej jednak ważne jest to, żebyśmy brali teksty takie jak ten i zanim będziemy mówić, o, to na pewno jest o Jezusie, sprawdźmy sobie, poczytajmy, jak Nowy Testament się do tego odnosi. Odnosi się, ale niech to będzie pewien wysiłek z naszej strony, żeby nie brać rzeczy za pewnik tylko dlatego, że są napisane na bożonarodzeniowych kartkach.